Oli Bajki.
Hej kochani, witam na kanale Oli Bajki. W poprzednim odcinku, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu, mogliście zobaczyć, jak Milena trafia na dywanik dyrektorki, bo krzyczy na dzieci. Karol i Julka wreszcie godzą się. Daniel, kolega Oliwii z drużyny, zakochuje się w niej i zaczyna ją podrywać, co bardzo denerwuje Oliwiera. Co będzie dalej? Tego dowiecie się w dzisiejszym odcinku. Miłego oglądania!
Ach, Zyga, chodzimy po tych sklepach i mam tylko smaczki dla świnki. Jak tak dalej pójdzie, to nic nie kupię Oliwii. A ja tam kupię Pati kwiaty i czekoladki. Jak myślisz, to dobry pomysł? Pomysł dobry, ale Oliwia nie jest fanką czekoladek. Ej, zobacz, tam jest spa. Chodź, może ta pani mi coś doradzi i kupię coś dla Oliwii. Czy ty myślisz, że Oliwia potrzebuje spa? Aj, Zyga, Zyga, myślę, że nie potrzebuje. Ale ona często z dziewczynami umawia się na wieczory spa, więc myślę, że to będzie dla niej dobry prezent. Okej, a rozmawiałeś już może z Jankiem? No tak, ale wiesz, zapytał mnie, czy pouczę go jeszcze pływać. Ja się zgodziłem i to z chęcią. Aha, a mówiłeś mu o Oliwii? Zyga, nie chciałem rozmawiać przez telefon. Pogadam z nim, jak będziemy pływać. Niepotrzebnie to odwlekasz. Dobrze o tym wiesz, nie? Wiem, ale tak się boję tej rozmowy. Ale dlaczego? Przecież masz dobry kontakt z Oliwią i myślę, że się chyba lubicie, no nie? No tak, ale boję się, że mnie odrzuci. Wiesz, inaczej jest, jak traktujesz kogoś tak jak przyjaciela, a inaczej, jak zaczyna ci bardziej na nim zależeć. Okej, czyli boisz się, że cię odrzuci. Ale Oliwier, przecież to nie jest koniec świata. Dla mnie by był. Wiesz, wolę ją mieć cały czas jako przyjaciółkę, niż mam ją stracić. Jejku, Oliwier, to pogadaj o tym też z Jankiem. To jego kuzynka, więc będzie wiedział, jaka jest sytuacja. Ale wiesz, że czasem warto zaryzykować. No wiem, ale teraz nie mam wyjścia, bo Daniel za bardzo się zaczął koło niej kręcić. Nie zniosę tego, jak zostaną parą. Jej, chłopie, naprawdę ci współczuję. Słuchaj, Kaziu, muszę kupić sobie garnitur. Mam tylko te ciuchy robocze. Jak tak ubrany mam zabrać Stasię do teatru?
No to szukajmy, ale Broniu, nie pójdziesz chyba na mecz w garniturze, co? Ojejku, no nie. Potrzebuję też dres. I chyba coś na co dzień. Hehe, <laughs> no, no, no to widzę, że z małego shoppingu zrobił nam się poważny wypad. Aj, Kaziu, dziękuję, że przyszedłeś ze mną. Jednak co męski wypad, to męski. Co prawda Aniela chciała zabrać mnie na zakupy razem ze Stasią, ale jak zaczęły mówić, co jeszcze trzeba odwiedzić w tym sklepie, to zrezygnowałem. Ha, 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 a i tak Aniela jest zakupoholiczką. Uwielbia to robić. No tak, ale ja nie lubię zakupów, zwłaszcza tych zbyt długo trwających. Jak ja cię rozumiem, kolego, znam lepsze sposoby na spędzenie czasu. Zobacz, Kaziu, ten garnitur wygląda dobrze, jak myślisz? Co, zielony? A co ty, Broniu, chcesz wyglądać jak żaba? Zobacz, tam jest granatowy i wygląda bardziej elegancko. Hmm, masz rację. Ty to jednak masz dar do przekonywania. Znajdźmy tu jeszcze resztę ubrań, bo nie mam zamiaru iść nigdzie więcej. Ojejku, jejku, no to szukajmy tego, co trzeba i jedźmy do domu. Musimy być wcześniej na stadionie, żeby uniknąć tłumów. Patty, i jak ci się podobało w oceanarium? Jak dla mnie było super, no nie? No wiesz, było okej, ale trochę nudno. W ogóle ryby są takie nudne. To nie podobało ci się? A te foki, które głaskaliśmy? No foki były fajne, tylko tam tak śmierdziało rybą, że jeszcze chwila i bym się schaftowała. Wiesz, myślałem, że ci się spodoba. Nie bierz tego do siebie, Zyga. Miło spędziłam z tobą czas, ale ryby to nie jest moja bajka. W sumie masz rację, mogłem zapytać, czy chcesz iść do oceanarium, czy nie. Ale teraz to ci wynagrodzę. Przespacerujemy się po parku, porozmawiamy i zapraszam cię na najlepsze lody w mieście. Lubisz lody, no nie? Tak, oczywiście, lody uwielbiam. Jejku, ile tutaj jest kotów! Patty, ale to nie koty mnie martwią. Bardziej obawiam się tych chuliganów z ósmej C. No co ty, Zyga? Nie mów, że się ich boisz. Ja ich znam trochę i nie są groźni, zaufaj mi.
Siemanko, Pati, a co ty robisz z tym chłoptasiem tutaj? Hej, Krystek, a właśnie idziemy na lody. Nie mów, że poszłaś na randkę z tym lalusiem. To nie była randka, okej? Kumplujemy się tylko. Spoko, spoko. Niedługo widzimy się na wycieczce, mała, no nie? Jeśli wy też jedziecie, to tak, ale będzie super. No pewnie i mam nadzieję, że spędzimy trochę czasu razem, co? E, zobaczymy, Krystek. Wiesz, my idziemy teraz. Narka, chłopaki. Do zobaczenia wkrótce. Pa! Pati, to ty się z nim zadajesz? No, czasami gadamy. Oni są tacy super. A tak w ogóle to chodźmy na te lody. Pati, wiesz co, ja tak się zastanawiałem i się waham, ale zaryzykuję. Czy, czy ty zechciałabyś zostać moją dziewczyną? Wiesz, bardzo cię lubię i podobasz mi się już od dawna. Zyga, ale jak ty sobie to wyobrażasz? To nie zadziała. Wiesz, ja cię lubię, ale nie aż tak, żebyśmy zostali parą. Ale wiesz, możemy się dalej przyjaźnić, jeśli chcesz. No okej, przyjaźń brzmi dobrze. Nie smuć się, Zyga. Ty jesteś fajny i miły, ale jak dla mnie jesteś po prostu za grzeczny. Co? Pati, za grzeczny? Nie mów, że podobają ci się tamte łobuzy. Dlatego mnie odrzucasz? Zyga, Krystek nie jest łobuzem i się od niego odczep, okej? Wiesz co? Odeszła już mi ochota na te lody razem. Dzięki za miły, ale bardzo nudny dzień. Pa! Pati, przepraszam. Nie chciałem, żeby tak wyszło. O, hej, Oliwier. Wiem, że byliśmy umówieni na rozmowę, ale nie wiedziałam, że przyjdziesz dzisiaj. E, ja właściwie to przyszedłem do Janka dać mu kolejną lekcję pływania, ale jeśli masz ochotę, to możemy porozmawiać później, jak skończymy. Pewnie, a może mogłabym posiedzieć z wami przy basenie, co? Nie ma mowy, Oliwia, będziesz go rozpraszać, a poza tym mamy swoje męskie sprawy, więc lepiej idź do siebie. Janek, no co ty, żartujesz czy mówisz to serio, bo ja już zgłupiałam. Nie żartuję, Oliwia. Janek jest mój przez najbliższą godzinę. Jejku, ale jesteś. Jak skończycie, to Oliwier, przyjdź do mnie do pokoju, ale bez Janka.
Ej no Oliwia, nie obrażaj się. Dobra, przejdzie jej. Stary, powiedz lepiej, o co chodzi. Janek, a na pewno Oliwia już poszła? Poszła, poszła, obraziła się i teraz nie wyjdzie ze swojego pokoju. Zaufaj mi, znam ją. Lepiej mów, o co chodzi. Właśnie chodzi o Oliwię, Janek. Boję się jej zapytać, czy chce być moją dziewczyną. A bardzo mi się podoba. Matko, a czemu ty się boisz? Przecież ty też jej się podobasz. Ślepy by to zauważył. Naprawdę? Mówisz serio? A ja myślałem, że ona chce się ze mną tylko przyjaźnić. Serio, serio, jejku, nie myśl za dużo o tym, po prostu ją zapytaj. A teraz chodź, zaczynajmy lekcję, bo później umówiłem się z Sylwią. No okej, chodźmy. Hm, co on sobie w ogóle myślał? Ja i on? Klasowy błazen. Co to, to nie. Patty! Patty, czekaj! A co ty taka wkurzona jesteś, co? Nieważne, to są moje sprawy, wiesz? Czekaj, czekaj, to ten chłoptaś cię zdenerwował. Mam iść mu wybić zęby? Nie no, co ty, Krystek, on nic nie zrobił. To ja się trochę beznadziejnie zachowałam i chyba będę musiała go przeprosić. To co zrobiłaś? Oj tam, on się we mnie zakochał, a ja trochę za mocno mu powiedziałam, że to się nie uda. No to teraz rozumiem, ale nie współczuję mu ani trochę. On się nie nadaje na chłopaka dla ciebie. To jest frajer. Daj spokój, Krystek. Przestań go wyzywać. Zyga tak naprawdę jest całkiem spoko kumplem. Okej, okej, już nic nie powiem, laleczko. Odprowadzić cię do domu? Zaraz będzie ciemno. Nie chcę, żeby ci się coś stało. No wiesz, nie chcę ci robić kłopotu. Laleczko, to żaden kłopot. Chłopaki, później się dzwonimy. Idę odprowadzić Patty do chaty, okej? Spoko, ziom. Kaziu, mówię ci, nie pamiętam, kiedy oglądałem ostatnio mecz na żywo. Jejku, ile tu przyszło ludzi. Broniu, zobaczysz, jakie to są emocje, kibicować tak na żywo. To na pewno. A czy to miejsce koło ciebie jest wolne? Nie, ma przyjść jeden mój znajomy. Dawno go nie widziałem, bo pracował za granicą, a teraz wrócił do naszego miasta na emeryturę. O, to świetnie! Będziemy kibicować w trójkę.
Kazik, kopę lat! Prawie nic się nie zmieniłeś, tylko trochę posiwiałeś. Ach, witaj, Gieniu. Cieszę się, że dotarłeś na czas. Ty też całkiem dobrze wyglądasz. Gieniu, poznaj mojego znajomego Bronka. Witaj, Bronek. Skąd się znacie, chłopaki? Moja żona mnie przyciągnęła do miasta z mojej ukochanej wsi. I żeby mnie przekonać, że tu jest bardzo super, zabrała mnie do klubu seniora. I tam poznałem Kazika. To prawda, i razem graliśmy w szachy i nie mogliśmy się nagadać. O, to jeśli mogę, to z chęcią dołączę do waszej dwójki, o ile nie macie nic przeciwko. Nie mamy, nie mamy, ale jest nas piątka, a nie dwójka. Tak, pozostała trójka ma dyżur z wnuczką Bronka i robią sobie wieczór spa. Hmm, domyślam się, że mówicie o kobietach. Dokładnie, Gieniu, a ty masz żonę? E, nie mam, nigdy się nie zdarzyła taka okazja. Wiesz, byłem młody, wybrałem pracę i zabawę. No i na starość zostałem sam. Nie martw się, Gieniu, nam brakuje czasem szóstego gracza, jak gramy w karty, więc czuj się zaproszony do naszej grupy. Tak, może po meczu pójdziesz z nami i poznasz dziewczyny, jeśli jeszcze nie będą spały. No, skoro tak mówisz, to nie śmiem odmówić. Gol! Co za akcja, widzieliście to, chłopaki? Kazik, chcesz, żebym dostał zawału? Ale mnie wystraszyłeś. Wybacz, Broniu, ale na meczu zawsze mam dużo energii do rozładowania. Matko i córko, chociaż teraz wiem, czego się po tobie spodziewać.